Witam wszystkich traderów na kanale Crypto Scalping. Dziś kolejny przegląd strategii i w tym materiale będzie system, który pojawił się już raz na tym kanale i w ciągu stu trade'ów mieliśmy zrobione sto procent kapitału. Lecz graliśmy wtedy na interwale jednogodzinnym i zajęcie stu pozycji zajęło dwadzieścia miesięcy. Dziś sprawdzimy dokładnie te same zasady, dokładnie te same wskaźniki, tylko że na interwale jednominutowym. Zobaczymy, czy będzie to tak samo skuteczne. Pokażę więc Wam dziś, na jakich zasadach opiera się ta strategia, zaprezentuję parę przykładów i oczywiście wykonam test stu trade'ów, który porównamy sobie z poprzednimi strategiami na tym kanale. Jeśli podoba Ci się content tego typu, zachęcam do zostawienia suba i lajka. Zapraszam do oglądania. Strategię można zastosować na rynku Forex, akcji, indeksów i oczywiście naszych kryptowalut. Wykorzystuje ona trzy bezpłatne wskaźniki dostępne na TradingView. Pierwszym wskaźnikiem, który sobie dodamy, będzie to wykładnicza średnia krocząca. Ustawiamy ją sobie na długość dwieście. Można sobie zmienić na kolor biały i będziemy wyznaczać sobie nasz główny trend właśnie tym wskaźnikiem. Kolejny wskaźnik będzie to też E M A, tylko że tym razem potrójna i tą również ustawiamy sobie na długość dwieście. Tutaj już koloru zmieniać nie musimy i będziemy używać sobie tego wskaźnika jako wyznaczenie naszego sygnału entry. Ostatni już wskaźnik, który sobie dodamy, będzie to T D I od użytkownika Elec Crypto. Ten wskaźnik zostawiamy sobie na ustawieniach domyślnych. Mamy tutaj mieszankę Bollinger Bands, R S I, Moving Average i będziemy używać sobie tego wskaźnika jako potwierdzenie naszego entry. Nasza pierwsza zasada będzie to zagrywanie razem z trendem, czyli cena, jeśli jest powyżej naszej E M Y dwieście, wtedy możemy zagrywać pozycję long. Natomiast gdy cena schodzi już poniżej, wtedy możemy zagrywać jedynie pozycję short. Druga nasza zasada to przebicie naszej potrójnej E M Y. I teraz przebicie jakie? Zobaczcie, tutaj mamy sytuację, gdzie mamy trend wzrostowy, czyli możemy zagrywać longi i cena idzie powyżej naszej E M Y dwieście i naszej potrójnej E M Y. I zobaczcie, mamy tutaj przebicie w dół, mamy następnie powrót i takie coś właśnie chcemy zaobserwować jako na wyznaczenie naszego entry na pozycję long. Trzecią naszą zasadą będzie to potwierdzenie naszego entry i tutaj potwierdzenie będziemy wykorzystywać poprzez nasze tutaj te Bollinger Bandsy i musimy zaobserwować, jeśli chcemy zagrywać pozycję long, musimy zaobserwować przebicie dołem. Natomiast gdy chcemy zagrywać pozycję short, musimy zaobserwować pozycję, wybicie górą. Teraz zobaczcie, w tej sytuacji mamy tutaj przebicie naszej potrójnej E M Y, mamy powrót, natomiast tutaj już jest taka sytuacja, że teoretycznie wszystko ładnie wygląda. Mamy ładne przebicie, mamy zaobserwowane tutaj wybicie dołem, tylko że zanim ta cena, e, powróciła powyżej potrójnej emy, mamy tutaj już przebicie górą, więc można powiedzieć, że tutaj jest anulowanie, e, całego tego sygnału. Patrzymy dalej, ponieważ cena tutaj ponownie, e, jest powyżej potrójnej emy i ponownie ona schodzi niżej i wraca do góry. Czyli tak jakby w tym miejscu szukamy przebicia dołem, no nie ma, ale mamy zaraz tutaj obok. Czyli zobaczcie, jest tutaj u góry, mamy przebicie w dół, mamy przebicie Bollinger Bandsów i mamy powrót. Ten powrót nie jest aż przebijający, więc tutaj możemy sobie wejść w pozycję long. Mamy spełniony trend, mamy przebicie, mamy przebicie tutaj dołem. E, teraz wyznaczamy nasz stop loss. Wyznaczamy go sobie e, tak jak mieliśmy przebicie w dół, e, naszej potrójnej emy, czyli tutaj było u góry, było przebicie w dół, e, był powrót. Tak, zaznaczamy sobie stop loss poniżej tego, tego dołka właśnie najniższego, e, po przebiciu. A więc leciutko poniżej. No i współczynnik ryzyko zysk będziemy w tej strategii ustawiać sobie na dwa kropka zero. No i jak widzimy tutaj pozycja, można powiedzieć, że ledwo, ale wchodzi, także zaliczona. Możemy zaobserwować jeszcze jeden taki przykład longa. Zobaczcie, mamy ponownie cenę powyżej emy dwieście, powyżej emy trzy, emy potrójnej emy. E, mamy tutaj zaobserwowane przebicie, mm, potrójnej emy i powrót. Sprawdzamy. Mm, po przebiciu widzimy tutaj przebicie również Bollinger Bandsów dołem, więc, e, czekamy na powrót i mamy tą świeczkę, e, przebijającą z powrotem do góry, więc, e, będzie to nasza świeczka sygnałowa na entry. Stop loss wyznaczamy sobie tutaj pod tym, e, dołkiem, no i współczynnik ryzyko dwa kropka zero ponownie nam tutaj wchodzi. Zobaczmy sobie jeszcze jakieś przykłady shorta. Mamy tutaj odwrócenie naszego trendu. Idziemy teraz, e, w trendzie spadkowym. No i zobaczcie, mamy tutaj, e, leciutkie, bardzo leciutkie, e, przebicie, mm, tej potrójnej emy, ale obserwujemy, że no tutaj te Bollinger Bandsy też są przebite, więc, e, szczerze ja bym uznał to jako, e, sygnał właśnie wejściowy, więc możemy ustawić sobie dokładnie, myślę, na tej świeczce, gdy już mamy tutaj takie ostre przebicie w dół, e, zamknięcie się świeczki na dole, więc wyznaczamy sobie tutaj, e, nasze entry. Mm, Stop lossik oczywiście tutaj lekko nad szczytem, no i, e, współczynnik ryzyko zysk dwa kropka zero, widzimy, że tutaj, e, to wchodzi. Nie musimy nawet daleko szukać, bo widać tutaj, e, kolejną taką sytuację, gdzie znowu mamy przebicie tutaj, em, do góry, mm, tą naszą potrójną M E, mamy przebicie Bollinger Bandsów, no i znowu tutaj, e, ś-, powrót, więc, e, ta świeczka jest tą świeczką sygnałową już, e, na entry, więc, e, stawiamy tutaj pozycję, oczywiście lekko ponad tym szczytem i ponownie współczynnik dwa kropka zero jest tutaj zaliczony. Także dajcie mi teraz momencik, ja zrobię co mam zrobić, czyli przetestuję teraz, e, sto, e, zagrań, e, właśnie opierając się o tych zasadach na interwale jednominutowym. Gram na kryptowalucie Solana U S D T, także słyszymy się za momencik.
Wyniki mam już przed sobą, no i ponownie jestem pozytywnie zaskoczony, ponieważ zawsze myślałem, że interwał jednominutowy jest jakoś trudniejszy do przewidzenia, trudniejszy do zanalizowania w porównaniu do interwału jednogodzinnego, co ta strategia no, powinna teoretycznie mieć troszeczkę mniejszą skuteczność. Okazuje się, że ma troszeczkę wyższą skuteczność, ponieważ mamy trafione sześćdziesiąt dwa zagrania na sto trade'ów, czyli sześćdziesiąt dwa procent skuteczności w porównaniu do poprzedniej strategii było to sześćdziesiąt procent na interwale jednogodzinnym, także mamy tutaj nawet progres. No i zamiast dwudziestu miesięcy, tym razem zajęcie stu pozycji zajęło nam piętnaście dni. Mamy nawet lepszy profit, więc nie dość, że szybciej, więcej, no opłaca się po prostu. Trafione sześć pozycji pod rząd, no tutaj naprawdę przynosi nam świetne zyski. Wiadomo, czasem też nie wejdzie, ale przez te sto zagrań maksymalnie trzy razy pod rząd nietrafionych trade'ów. No i przechodząc do naszej tabeli porównawczej naszych strategii, zobaczcie, nasza strategia ląduje na trzeciej pozycji i tym razem pośród e, interwałów jednominutowych e, ma ona najwyższą skuteczność, ma ona też najwyższy procent zarobku poprzez te sto trade'ów. No niestety zajmuje najwięcej czasu, e, bo aż pięć razy więcej niż te e, sąsiadujące. Natomiast no, myślę, że wolałbym chyba grać coś, co jest skuteczniejsze niż właśnie nawalać, nawalać te trady, no bo pamiętajmy, że do tych zarobków ja nie wliczam prowizji na giełdach, bo no też różnie to wygląda, także to trzeba też samemu wziąć pod uwagę. Zachęcam więc do obejrzenia poprzednich materiałów, no i niech zyski będą z Wami.